W ostatnich dniach zapadł pierwszy nieprawomocny wyrok w sprawie Pandora Gate. Marcin Dubiel wygrał sprawę w pierwszej instancji z Sylwestrem Wardęgą. Marcin Dubiel od początku zaprzeczał, by miał jakąkolwiek wiedzę o zarzucanych Stuu działaniach. W odpowiedzi na oskarżenia Wardęgi Dubiel zdecydował się na drogę prawną, powołując się na przepisy dotyczące zniesławienia. Sąd uznał, że Sylwester Wardęga pomówił go, zarzucając mu świadomość niewłaściwych relacji innego youtubera z nieletnimi. Ale jak w praktyce wygląda postępowanie karne w sprawie o zniesławienie? Zgodnie z artykułem 212 Kodeksu Karnego, kto pomawia inną osobę o takie zachowanie lub właściwości, które mogą poniżyć ją w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla piastowania danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działalności, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności. Natomiast jeżeli sprawca dopuścił się tego czynu za pomocą środków masowego komunikowania, podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności, a nawet karze pozbawienia wolności do 1 roku. Przestępstwo zniesławienia ścigane jest z oskarżenia prywatnego, to znaczy, że sam pokrzywdzony kieruje do sądu prywatny akt oskarżenia, a w sprawie najczęściej nie występuje prokurator. Pokrzywdzony w ramach takiego postępowania może oczywiście korzystać z pomocy prawnej adwokata bądź radcy prawnego. Daj znać, co sądzisz o tej sytuacji, a po więcej takich informacji obserwuj nasz profil.